Inspektor Pająk!
Inspektor Pająk?
Co pan tu robi?
Ruszam na misję super tajną.
A!
Zapraszam!
Wzbij się w niebo!
Drodzy Państwo, linie lotnicze Wzlot to gwarancja dobrej zabawy
Merde à la français.
i bezpieczeństwa!
Inspektor Pająk i jego ekipa
Kosma, pomóż nam. Doszło do
przestępstwa.
O, czyli sprawa dla pajęczaka. Ogarnę to.
Uratują świat!
Niedługo po odlocie Przędnicki uległ dezynsekcji. Sprawca jest wśród nas.
Sprawca tutaj? Niemożliwe!
Też chcę detektywić!
Jestem inspektor Pająk, a inspektor Pająk działa sam. Moim zdaniem sprawców jest dwóch lub trzech. Kto da czterech?
Czterech?
Wracam do gry!
Zaufajcie mu, to zawodowiec!
To zawodowy szczęściarz!
Gdziekolwiek pójdzie, przyciąga kłopoty!
To nie moja sprawka! Nie panikujcie! Zbierzcie pasażerów! Wspólniczko, naprzód! Policja! W imieniu prawa nakaz...
Wszyscy o tym trąbią!
A, nie czytam recenzji.
Inspektor Pająk. Już wkrótce.